Jesteśmy na Intel Extreme Masters 2025 w Katowicach, czyli jednej z najważniejszych imprez dla graczy na świecie. Główną atrakcją wydarzenia jest oczywiście turniej Counter-Strike'a, w którym biorą udział najlepsze drużyny z całego świata. Zwycięska piątka zdobędzie nagrodę pieniężną ponad 1,5 miliona złotych. W trakcie zmagań tysiące osób kibicują swoim ulubieńcom. W drugiej hali odbywają się targi gamingowe. Tutaj gracze spotykają graczy, nawiązują ciekawe znajomości i biorą udział w turniejach różnych gier takich jak Liga Legend, FIFA, Counter-Strike czy Overwatch. Są też konkursy wiedzy o grach i komputerach, w których do zdobycia jest fajny sprzęt o wartości nawet kilku tysięcy złotych. Na targach znajdziecie też dużo stuningowanych urządzeń. Patrzcie na ten działający komputer, który jest wypełniony Lego Fortnite. Kto by taki chciał? Spore wrażenie zrobił też na mnie komp, na którym rośnie paprotka. Podczas IEM zawsze spotyka się też wielu odjechanych cosplayerów. A za jaką postać z gry wy byście się przebrali? W części targowej można również spotkać wielu twórców internetowych, pogadać z nimi, zadać pytania podczas paneli i cyknąć sobie fotkę. Warto też pograć na specjalnie przygotowanych stanowiskach zwiększających imersję, a także przetestować nowe urządzenia, niektóre nawet jeszcze przed ich oficjalną premierą. Jest też możliwość kupienia gadżetów i akcesoriów gamingowych do swojego komputera w bardzo atrakcyjnych cenach.